Witam Was bardzo serdecznie w nowym, no, kolejnym odcinku challenge'a. No nie mam za dobrej wieści, ponieważ no przy tym, że ciągle siedziałam i robiłam ten challenge, chciałam, żeby on był tak najlepszy. No po prostu pracowałam dużo nad nim, zamiast nauczyć się czegoś, zamiast odrabiać lekcji. No to pracowałam i rodzice mi skasowali program do nagrywania. No i niestety nie mam teraz tego na godzinę. A miałam wam pokazać, jak to... No, miałam wam nagrać pierwszy filmik z tym właśnie godzinnym. No i rodzice mi go skasowali, ten program do nagrywania. Mam teraz ten sam, chociaż no po prostu nie mogę już nagrywać godzinnie. No bo po prostu nie zgrałam sobie tego programa, żeby go nagrywać godzinnie. I mam niestety znowu kluczyk, więc musicie się teraz przyzwyczaić do tego, że to będzie 10-minutowe filmiki. No i bardzo przepraszam, ponieważ było dużo, no bardzo się cieszyłam z tego, że będę miała w końcu ten godzinny. No chociaż sobie jakoś poradzimy, no, z tym nagrywaniem, <laughs> ponieważ wiem, że ci, co mnie oglądają, to mnie oglądają do końca, a nie na przykład obejrzą jeden odcinek challenge'a i potem po prostu z tego kanału zejdą i nie będą w ogóle go oglądać. Po prostu ja wiem to, że ci, co naprawdę mnie lubią, co mnie oglądają ten kanał, czy chodzi mi o kanał, chodzi mi, że lubią mój kanał. To obejrzę do końca wszystkie filmiki. No i przejdźmy do głównej rzeczy, czyli dzisiejszy filmik w Paint Toolu. Więc powróciłam na plan. Teraz wyjmijmy tą do robienia mojego, no, filmiku. Tylko gdzie to jest? Jest tutaj. Tutaj będzie.
I jest. Dzisiaj jest animacją. Oj, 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 oj. Dzisiaj mam z animacją, dlatego w okularach, bo to była taka animacja, jak widać tutaj ręka taka jest, bo ona taką animację miała, że o, tak stoi, jak yo, tak, tak. Właśnie na początek tą rękę trochę trzeba poprawić, bo nie wyszła za dobrze. Pencil case, pencil case. Nie, to nie jest pencil case. No i to jest właśnie challenge. Nowy, teraz wymyśliłam sobie tak, że tym razem to nie będzie taka lalka, tylko będę robiła siebie. Tak, robię siebie, właśnie siebie będę robiła. I to będzie takie fajne moim zdaniem. Mi się będzie strasznie podobało to robienie siebie. Jeszcze mogę robić dużo osób, tylko po prostu muszę się zapytać, kto by chciał, żeby go zrobiła, bo na przykład ja nie mogę kogoś zrobić, a potem się okaże, że rodzice przychodzą do mnie i mówią: ojejku, czemu na przykład moja córeczka jest zrobiona jako lalka, no. No o to chodzi właśnie, że ja nie chcę mieć żadnych kłopotów i w ogóle, i w ogóle. No właśnie, trzeba teraz piegi, bo ja nie mam piegów, wiecie? Ja nie mam piegów, nie mam piegów, właśnie, nie mam piegów. Poliki mogę mieć czarne, nie mogę mieć czarnych oczywiście, ponieważ... Co ja zrobiłam? Ucho prawie sobie rozwaliłam. Bo ja nie mam czarnych po prostu <laughs> policzków. Chociaż fajnie by tak wyglądało. Ale nie mam. Oczywiście mam jaśniejszą skórę. To jest najgorsze, że ja mam jaśniejszą... Co ja robię? Że ja mam jaśniejszą skórę. Tak, nie mam takiej pięknej, ciemnej, tylko mam taką jasną. Muszę mieć taką jasną skórę. Oczywiście takich detale nie będę zmieniała jak skóra, jak ten, tylko po prostu jakby, no. No nie, no te okulary. Nie mam takich okularów oczywiście też. To wygląda, jakby miała podkład nałożony. To dziwnie wygląda, chociaż to jest ten kolor skóry. Ten sam kolor skóry, co jest na początku. No właśnie, dlatego nie mogę dzisiaj nagrywać. Jak mówiłam na początku, nie mogę dzisiaj nagrywać godziny, znaczy półgodzinnego filmiku, tak jak wtedy, nie godzinę. Tylko chodzi o to, że miałam godzinę, mogłam godzinę nagrywać, chociaż pewnie bym nie nagrywała. Dziwnie to wyszło tutaj, bo te obcięłam troszeczkę. No tutaj też obetnę, jak tu obcięłam, to niech będzie normalnie.
A, i chciałam właśnie też zapytać, gdzie wyjeżdżacie na wakacje. Może chociaż to nie jest jeszcze czas na to, żeby się pytać, gdzie kto wyjeżdża na wakacje, bo to wakacje, no jeszcze i za ile one będą. Bardzo długo. Jak chcę to zaczęło liczyć, to nie, nie, nie. Lepiej tego nie liczyć. Aż bo mnie by zatkało. Dobrze, trochę rozjaśnimy sobie, ale tylko troszeczkę, naprawdę. Minimalnie sobie rozjaśnimy. No. Tak jest, gdy... O, tu jest ten cudowny kolorek. To może wydawać się dziwne, co ja robię, ale... Dobra, bez komentarza. Tu będę miała włosy, to ciekawe, czemu ja tutaj maluję. To jest dziwne, to jest dziwne, to jest dziwne, dobra. Dawno w to nie rysowałam tutaj, więc jakbym coś zapomniała, to nie gniewajcie się na mnie, więc... Widzicie, tak to jest, ja się za coś zabiorę. No, ciągle coś niszczą. Tak. Chociaż to nie wiem, czy to będzie mi rozjaśniało tą twarz, ale może mi rozjaśni. Tak. No i właśnie to chodzi, że jak coś, to na przykład screeny też mogę, przysyłajcie mi po prostu też zdjęcie swojej Mowie Star na kanał, no to po prostu wtedy zrobię tą Mowie Star tutaj w Paint Toolu, tak. Wiem, że to się inaczej wymawia, to się w ogóle inaczej ten, bo to nie jest Paint Tool podobno, dobra, bez komentarza. No i tak tylko gadam sobie, bo nie mam co gadać, ja lubię gadać, jak ci co chodzą do mojej szkoły, to wiedzą, że ja lubię gadać. Strasznie lubię gadać, lubię się śmiać, strasznie dobra, ale to już z komentarza. <laughs> Co? Nie wiem, do czego wszystko służy tak jeszcze do końca, bo dawno nie. Bo dawno nie robiłam tutaj właśnie nic. Z tydzień to dawno, tak, to dawno, dla mnie to dawno, tydzień to dawno dla mnie jest. Dobrze, dobrze. Dobra. Top, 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 więc tak, na początek mój kolor włosów ciemny, brąz. Nie aż tak ciemny. Jestem brzdynką, tak. Mam ciemny kolor włosów. Strasznie lubię mój kolor włosów, więc... A ja się zastanawiałam, czemu tak brzydko wyszło. Przecież ja nie tym robię, co potrzeba. Trzeba pensilem. Gdzie jest pensil mój? Pensil, chodź tu pensile. Nie, zawsze przesadziłam. 14 będzie dobrze. Nie. Dziesiątką jednak. Tu, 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 tu.
Tak samo jak wtedy, bo mam taką dokładnie gdzieś długość włosów. Jak wyjdę brzydka, to proszę się ze mnie nie śmiać, bo ja nie jestem jeszcze taka w tym dobra w malowaniu, ponieważ jak mówiłam, nie mam jeszcze talentu. Ci, co umieją, mają talent, to oczywiście, że będą dobrze malowali, pewnie nawet na pierwszym tym. No i na tym kończymy drugi odcinek, nie, pierwszy odcinek drugiej serii challenge'a. Znaczy, nie wiem, jak to powiedzieć, ale no o to chodzi, że zaraz następna część będzie za chwilkę. Więc na razie do zobaczenia, kochani. Siemaneczko!